Rozdział czwarty. Wiejskie rozrywki. Z kwadrans upłynął, zanim upakowano rzeczy w powozie. Nareszcie Wokulski i baron usiedli. Furman w piaskowej liberii machnął batem w powietrzu i para dzielnych siwych koni ruszyła wolnym kłusem. O, panią Wąsowską rekomenduję panu, mówił baron. Brylant, nie kobieta, a jaka oryginalna. Ani myśli iść drugi raz za mąż, choć lubi pasjami, ażeby ją otaczano. Trudno jej, panie, nie uwielbiać, a uwielbiać rzecz niebezpieczna. Starskiemu płaci dzisiaj za wszystkie jego bałamuctwa. Zna pan Starskiego? Widziałem go raz. Dystyngowany człowiek, ale nieprzyjemny, mówił baron. Antypatia mojej narzeczonej. Tak działa jej na nerwy, że biedaczka traci humor w jego towarzystwie. I nie dziwię się, bo to są wprost przeciwne natury. Ona poważna, on Letkiewicz. Ona uczuciowa, nawet sentymentalna, on cynik. Wokulski, słuchając gawędy barona, oglądał się po okolicy, która powoli zmieniała fizjognomię. W pół godziny za stacją ukazały się na widnokręgu lasy, bliżej wzgórza. Droga wiła się między nimi, wbiegała na ich szczyty lub spadała na dół. Na jednym z takich wzniesień furman zwrócił się do nich i wskazując batem przed siebie, rzekł: O, państwo tam jadą brekiem. Gdzie? Kto? Zawołał baron, prawie wspinając się na kozioł. A, tak, to oni. Żółty brek i gniada czwórka. Ciekawym, kto jedzie. Niech no pan spojrzy. Zdaje mi się, że widzę coś ponsowego, odparł Wokulski. A, to pani Wąsowska. Ciekawym, czy jest i moja narzeczona, dodał ciszej. Jest kilka pań, rzekł Wokulski, któremu w tej chwili przypomniała się panna Izabela. Jeżeli jedzie z nimi, to dobra wróżba, pomyślał. Oba ekwipaże szybko zbliżały się do siebie. Na breku gwałtownie strzelano z bata. Wołano, wywijano chustkami. W powozie zaś baron coraz wychylał się i drżał ze wzruszenia.
Powóz stanął, ale rozpędzony brek przeleciał około niego jak burza śmiechu i okrzyków i zatrzymał się o kilkadziesiąt kroków dalej. Widocznie naradzano się nad czymś w sposób hałaśliwy i zapewne coś uradzono, gdyż towarzystwo wysiadło, a brek pojechał dalej. Dzień dobry, panie Wokulski! Zawołał z kozła ktoś, wywijając długim batem. Wokulski poznał Ochockiego. Baron pobiegł w stronę towarzystwa. Naprzeciw wysunęła się dama w białej narzutce z białą koronkową parasolką i szła powoli z wyciągniętą do niego ręką, z której zdawał się opadać szeroki rękaw. Baron już z daleka zdjął kapelusz i dopadłszy narzeczonej, prawie zanurzył się w jej rękawie. Po wybuchu czułości, które, o ile krótkim dla niego, o tyle wydał się bardzo długim dla widzów, baron nagle oprzytomniał i rzekł. Pozwoli pani, że przedstawię pana Wokulskiego, mego najlepszego przyjaciela. Ponieważ zabawi tu dłużej, więc w tej chwili obliguję go, ażeby w czasie mojej nieobecności zastępował przy pani moje miejsce. Znowu złożył kilka pocałunków w głąb rękawa, skąd do Wokulskiego wysunęła się prześliczna ręka. Wokulski uścisnął ją i poczuł lodowaty chłód. Spojrzał na damę w białej narzutce i zobaczył pobladłą twarz z wielkiema oczyma, w których widać było smutek i obawę. Szczególna narzeczona, pomyślał. Pan Wokulski, zawołał baron, zwróciwszy się do dwóch pań i mężczyzny, którzy już zbliżyli się do nich. Pan Starski, dodał. Już miałem przyjemność, odezwał się Starski, uchylając kapelusza. I ja, odparł Wokulski. No jakże teraz usadowimy się? Spytał baron na widok nadjeżdżającego breku. Jedźmy wszyscy razem, zawołała młoda blondynka, w której Wokulski domyślił się panny Felicji Janockiej. Bo w naszym powozie są dwa miejsca, słodko zauważył baron.
Rozumiem, ale nic z tego, odezwała się pięknym kontraltem dama w pąsowej sukni. Narzeczeni pojadą z nami, a do powozu niech siądą, jeśli chcą, pan Ochocki z panem Starskim. Dlaczego ja? Zawołał z wysokości kozła Ochocki. Albo ja, dodał Starski. Bo pan Ochocki źle powozi, a pan Starski jest nieznośny, odpowiedziała rezolutna wdówka. Teraz Wokulski spostrzegł, że dama ta ma pyszne kasztanowate włosy i czarne oczy, a całą fizjognomię wesołą i energiczną. Już mi pani daje dymisję, westchnął komicznie Starski. Pan wie, że ja zawsze daję dymisję wielbicielom, którzy mnie nudzą. No, ale siadajmy, moi państwo. Narzeczeni naprzód. Fela obok Ewelinki. O nie, zaprotestowała blondynka. Siądę na końcu, bo babcia nie pozwala mi siadać przy narzeczonych. Baron z większą elegancją, aniżeli zręcznością, podsadził narzeczoną i sam usiadł naprzeciw niej. Potem wdówka zajęła miejsce obok barona, Starski obok narzeczonej, a panna Felicja obok Starskiego. Prosimy, odezwała się wdówka do Wokulskiego, zbierając w fałdy swoją pąsową suknię, która rozesłała się na połowie ławki. Wokulski usiadł naprzeciw panny Felicji i spostrzegł, że dziewczynka patrzy na niego z pełnym zachwytu podziwem, rumieniąc się co chwilę. Czy nie moglibyśmy prosić pana Ochockiego, ażeby lejce oddał Stangretowi? Rzekła wdówka. <laughs> Moja pani, cóż mi pani wiecznie robi jakieś awantury? Oburzył się Ochocki. Właśnie, że ja będę powoził. Więc daję słowo honoru, że wybiję pana, jeżeli nas wywrócisz. To się jeszcze pokaże, odparł Ochocki. Słyszeliście państwo? Ten człowiek mi grozi, zawołała wdówka. Czy nie ma tu nikogo, kto by się za mną ujął? Ja panią pomszczę, wtrącił Starski dość lichą polszczyzną. Przysiądźmy się we dwoje do tamtego powozu. Piękna wdowa wzruszyła ramionami. Baron znowu całował rączki swojej narzeczonej, która uśmiechając się rozmawiała z nim półgłosem, ale ani na chwilę nie straciła wyrazu smutku i obawy.
Podczas gdy Starski przekomarzał się z wdową, a panna Felicja rumieniła się, Wokulski patrzył na narzeczoną. Spostrzegła to, odpowiedziała mu pogardliwym wejrzeniem i nagle z bezbrzeżnego smutku przeszła do dziecinnej wesołości. Sama podała rękę baronowi do nowego pocałunku, a nawet niechcący potrąciła go nóżką. Jej wielbiciel był tak wzruszony, że pobladł i posiniały mu usta. Ależ pan nie ma idei o powożeniu! Krzyknęła wdowa, usiłując potrącić Ochockiego drutem parasolki. W tej chwili Wokulski wyskoczył. Jednocześnie konie lejcowe skręciły się na środek drogi, dyszlowe poszły za nimi i brek silnie pochylił się w lewo. Wokulski podparł go, konie pociągnięte przez Stangreta stanęły. Czy nie mówiłam, że ten potwór wywróci nas? Zawołała wdowa. Cóż to znowu, panie Starski? Wokulski spojrzał na brek i w ciągu jednej chwili zobaczył taką scenę. Panna Felicja pokładała się ze śmiechu. Starski upadł twarzą na kolana pięknej wdówki. Baron tarmosił za kark Stangreta, a jego narzeczona, blada z trwogi, jedną ręką chwyciła za pręt kozła, drugą wpiła w ramię Starskiego. Mgnienie oka. Brek wyprostował się i wszystko wróciło do porządku. Tylko panna Felicja zanosiła się od śmiechu. Nie rozumiem, Felu, jak można śmiać się w takiej chwili? Odezwała się narzeczona. Dlaczego nie mam się śmiać? Cóż mogło stać się złego? Przecież jedzie z nami pan Wokulski, mówiła panienka. Spostrzegła się jednak i zarumieniona bardziej niż kiedykolwiek, ukryła twarz naprzód w dłoniach, a potem spojrzała na Wokulskiego w sposób, który miał oznaczać, że jest bardzo obrażona. Co do mnie, gotów jestem zaabonować kilka podobnych wypadków, odezwał się Starski, wymownie patrząc na wdówkę. Pod warunkiem, że ja będę zabezpieczona od dowodów pańskiej tkliwości. Felu, usiądź na moim miejscu, odpowiedziała wdowa, marszcząc się i siadając naprzeciw Wokulskiego.
Cóż znowu, sama pani dziś powiedziała, że wdowom wszystko wolno. Ale wdowy nie na wszystko pozwalają. Nie, panie Starski, pan musi się oduczyć swoich japońskich zwyczajów. To są zwyczaje wszechświatowe, odparł Starski. W każdym razie nie z tej połowy świata, do której ja przywykłam, odcięła wdówka, krzywiąc się i patrząc na drogę. W breku zrobiło się cicho. Baron z zadowoleniem poruszał szpakowatymi wąsikami, a jego narzeczona posmutniała jeszcze bardziej. Panna Felicja, zająwszy miejsce wdówki obok Wokulskiego, odwróciła się do swego sąsiada prawie tyłem, od czasu do czasu rzucając mu przez ramię pogardliwe i melancholijne spojrzenia. Ale za co? Tego nie wiedział. Pan dobrze jeździ konno? Zapytała Wokulskiego pani Wąsowska. Z czego pani wnosi? Ach, Boże, zaraz z czego? Pierwej niech pan odpowie na moje pytanie. Nie szczególnie, ale jeżdżę. Właśnie, że musi pan dobrze jeździć, gdyż od razu zgadł pan, co zrobią konie w rękach takiego mistrza, jak pan Julian. Będziemy jeździli razem. Panie Ochocki, od dzisiejszego dnia daję panu urlop ze spacerów. Bardzo się z tego cieszę, odparł Ochocki. A, ładnie w taki sposób odpowiadać damom? Zawołała panna Felcia. Wolę odpowiadać, aniżeli odbywać z nimi spacery. Kiedyśmy ostatni raz jeździli z panią Wąsowską. W ciągu 2 godzin 6 razy zsiadałem z konia, a 5 minut nie miałem spokojności. Niech teraz pan Wokulski spróbuje. Felciu, powiedz temu człowiekowi, że z nim nie rozmawiam, odezwała się wdówka, wskazując na Ochockiego. Człowieku, człowieku! Zawołała Felcia. Ta pani z wami nie rozmawia. Ta pani mówi, że jesteście ordynarni. A co? Już zatęskniła pani do towarzystwa z ludzi z dobrymi manierami? Odezwał się Starski. Niech pani spróbuje, może dam się przeprosić. Dawno pan wyjechał z Paryża? Zapytała wdówka Wokulskiego. Jutro będzie tydzień. A ja już nie widziałam go 4 miesiące. Kochane miasto.
<laughs> Zasławek! Krzyknął Ochocki i zamachnął batem do ogromnego wystrzału, który mu się jednak nie udał, ponieważ bicz, niezbyt szczęśliwie rzucony w tył, zaplątał się między parasolki dam i kapelusze panów. Nie, moi państwo, zawołała wdówka. Jeśli chcecie mnie miewać na przejażdżkach, to wiążcie tego człowieka. On jest po prostu niebezpieczny. Na breku znowu wszczął się hałas, ponieważ Ochocki miał swoje stronnictwo w osobie panny Felicji, która utrzymywała, że jak na początkującego dobrze powozi i że najwytrawniejszym furmanom zdarzają się wpadki. Moja Felciu, odparła wdówka. Jesteś w tym wieku, że u ciebie każdy będzie dobrym furmanem, kto ma ładne oczy. Dopiero dziś będę miał dobry apetyt, mówił baron do swej narzeczonej, lecz spostrzegłszy, że mówi za głośno, począł znowu szeptać. Znajdowali się już na terytorium należącym do prezesowej i właśnie Wokulski przypatrywał się rezydencji. Na dość wysokim, choć łagodnym wzgórzu wznosił się piętrowy pałac z dwoma partretowymi skrzydłami. Za nimi zieleniły się stare drzewa parku. Przed nimi rozścielała się jakby wielka łąka poprzecinana ścieżkami, tu i ówdzie ozdobiona klombem, posągiem albo altaną. U stóp wzgórza połyskiwała obszerna płachta wody, oczywiście sadzawka, na której kołysały się łódki i łabędzie. Na tle zieloności pałac jasno-żółtej barwy z białymi słupami wyglądał okazale i wesoło. Na prawo i na lewo od niego widać było między drzewami murowane budynki gospodarskie. Przy odgłosie wystrzałów z bata, które tym razem udawało się Ochockiemu, brek po marmurowym moście zajechał przed pałac, zawadziwszy tylko jednym kołem o trawnik. Podróżni wysiedli. Ochocki jednak nie oddał lejców, lecz jeszcze odprowadził ekwipaż do stajni. A niech pan pamięta, że o pierwszej śniadanie, zawołała panna Felicja. Do barona zbliżył się stary służący w czarnym surducie. Jaśnie pani, rzekł, jest teraz w spiżarni. Może panowie pozwolą do siebie. I zaprowadziwszy ich do prawej oficyny, wskazał Wokulskiemu obszerny pokój, którego otwarte okna wychodziły do parku.
Po chwili wbiegł chłopiec w liberyjnej kurtce, przyniósł wody i zajął się rozpakowywaniem walizy. Wokulski wyjrzał oknem. Przed nim rozciągał się trawnik ozdobiony kępami starych świerków, modrzewi, lip, poza którymi daleko było widać lesiste wzgórza. Tuż przy oknie stał krzak bzu, a w nim gniazdo, do którego zlatywały się wróble. Ciepły wiatr wrześniowy co chwilę wpadał do pokoju, siejąc w nim niepochwytne wonie. Gość patrzył na obłoki, jakby dotykające wierzchołków drzew, na snopy światła, które przepływały między ciemnymi gałęziami świerków, i było mu dobrze. Nie myślał o pannie Izabeli. Jej wizerunek, palący mu duszę, rozwiał się wobec prostych powabów natury. Chore serce umilkło i pierwszy raz od dawna zaległo w nim ukojenie i cisza. Przypomniawszy jednak sobie, że jest tu z wizytą, szybko począł się ubierać. Ledwie skończył, delikatnie zapukano do drzwi i wszedł stary służący. Jaśnie pani prosi do stołu. Wokulski udał się za nim. Minął korytarz i po chwili znalazł się w obszernym pokoju jadalnym, którego ściany do połowy były przysłonięte taflami z ciemnego drzewa. Panna Felicja rozmawiała w oknie z Ochockim, przy stole zaś między panią Wąsowską i baronem siedziała prezesowa, między wysoką poręczą. Zobaczywszy swego gościa, wstała i wyszła parę kroków naprzód. Witam cię, panie Stanisławie, rzekła, i dziękuję, żeś posłuchał mojej prośby. Gdy zaś Wokulski pochylił się do jej ręki, pocałowała go w czoło, co na obecnych zrobiło pewne wrażenie. Siadajże o tu, koło Kazi, a ty, proszę cię, pamiętaj o nim. Pan Wokulski zasługuje na to, odparła wdówka. Gdyby nie jego przytomność, pan Ochocki połamałby nam kości. Cóż znowu? Nie umie powozić nawet parą koni, a rwie się do czwórki. Już wolałam go, kiedy sobie po całych dniach łapał ryby.
Boże, jakie szczęście, że się nie ożenię z tą kobietą! Westchnął Ochocki, serdecznie witając Wokulskiego. O panie, panie, tylko jeżeli ofiarujesz mi się na męża, to lepiej zostań furmanem, zawołała pani Wąsowska. <laughs> Ci zawsze kłócą się, rzekła ze śmiechem prezesowa. Weszła panna Ewelina Janocka, a w parę minut po niej drugimi drzwiami Starski. Powitali prezesową, która odpowiedziała im życzliwie, lecz z powagą. Podano śniadanie. U nas, panie Stanisławie, mówiła prezesowa, jest taki zwyczaj, że schodzimy się wszyscy obowiązkowo tylko do stołu. Poza tym każdy robi, co mu się podoba. Radzę ci więc, jeśli boisz się nudów, pilnować się Kazi Wąsowskiej. Ja też od razu biorę do niewoli pana Wokulskiego, odparła wdówka. Oho, szepnęła pani prezesowa, spojrzawszy przelotnie na gościa. Panna Felicja zarumieniła się, nie wiadomo który już raz dzisiaj, i kazała Ochockiemu, żeby nalał jej wina. Nie, nie, wody proszę, poprawiła się. Ochocki spełnił zlecenie, trzęsąc przy tym głową i rozkładając ręce w sposób desperacki.